Quiz biblioteczny, Ania i Szymon, uczniowie klasy pierwszej. Gigantyczny goryl, tytułowy bohater filmów od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku to?
King Kong.
Dobrze, brawo. Cała gazowa powłoka otaczająca Ziemię. To? Odpowiadaj. <laughs> No.
Atmosfera ogólnie?
Atmosfera, dobrze. Co znaczy non omnis moriar?
Pamiętaj o śmierci.
To jest memento mori.
Sztuka? Nie, nie sztuka umierania.
Na nagrobkach często się to znajduje.
Też
Non omnis moriar.
E, no coś to...
Niezapomniany, coś takiego.
No, no, no.
Coś będzie z pamiętaniem na pewno, to wiem.
No.
E, e, <laughs> pamiętajcie o zmarłych, czy coś takiego?
Nie wszystek umrę.
Właśnie.
Aha.
Nie wszystek umrę. Dobra, zostawiamy. Kto jest uznawany za pierwszego człowieka w kosmosie?
Y, Arms.
Neil Armstrong. A, uzna- a Louis Armstrong? Nie. Ale uznawany za pierwszego.
Człowieka w kosmosie, nie. To mówicie o lądowaniu na Księżycu.
A, człowieka w kosmosie, dobra. No to to może być trochę cięższe. Eee...
Podpowiedź yy, zza wschodniej granicy.
No, bo tak myślałem, że to będzie jakiś Rosjanin na pewno, tylko że no...
Na G nazwisko. Jurij ma na imię. Miał, bo nie żyje.
Ga Gastrow? Coś takiego? Nie.
Gagarin.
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 No, fajnie.
No, bez punktu.
<laughs> Coraz lepiej nam idzie z każdym pytaniem.
Jaki jest największy lądowy mięsożerca? Zwierzę jakie?
Lądowy mięs mięsożerca.
Największy lądowy, największy lądowy mięsożerca.
Jakiś niedźwiedź brunatny?
No, zaliczę. Niedźwiedź polarny. Gorący lód, zimne ognie albo śpiesz się powoli to przykłady czego? Jak się nazywają te?
Oksymoron?
Oksymoron, brawo.
Chciałam to powiedzieć.
Ha, ha, ha.
Dromader to?
Wielbłąd. Taki z dwoma garbami? Z jednym.
Z jednym garbem, no ale dobra, zaliczę.
No, myślałem, że dromadur to jest.
Je, jednogarbny wielbłąd. Tak, dromader to jednogarbny y, wielbłąd. Czy y, kraj i państwo to to samo?
Nie.
No nie, dobrze. To punkt dla Szymona. Jakiś przykład?
No, mi się wydaje, że to jakby tak, że jakby państwo to jest bardziej taka instytucja, taki zwrot instytucji, a kraj to bardziej takie jakby takie fizyczne, bym powiedział.
Aha.
Coś takiego.
Państwo to organizacja polityczna, która obejmuje swoim zasięgiem określony obszar geograficzny, posiada suwerenność i samorządność i tak dalej.
No.
Natomiast kraj to obszar geograficzny, na którym zamieszkują ludzie o wspólnej kulturze, języku i historii. Proszę podajcie przykłady. No, jeden wystarczy. Kto pierwszy, ten, ten wygrywa. Tylko przykład inny, inny niż kura. Ptak, który nie potrafi latać.
Kiwi.
Stru...
Dobrze. <laughs> Szymon był pierwszy. Jaki metal wchodzi w skład większości przewodów elektrycznych?
Miś?
Miedź.
Miedź. Ania była szybsza.
No.
Zadanie z matematyki.
O.
O, no, no.
Słuchajcie, jeśli książka ma sto dwadzieścia pięć stron, A na półce jest dwadzieścia takich książek.
Mhm.
To ile w sumie jest stron do przeczytania?
Mm, dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca.
Jednocześnie, brawo, <laughs> bez punktu, dwa i pół tysiąca, dobrze. Kto pierwszy coś znajdzie, to ma punkt. Narząd na literę P.
Mm, penis.
W organizmie to punkt dla Szymona, czyli książka dla Ani.
Pisałeś?
<laughs> Świetnie.
Nie no, wleci. Słuchajcie, spróbuję, spróbuję coś powiedzieć po japońsku, a wy powiedzcie, co to znaczy.
Dobra.
Konnichiwa.
E, dziękuję.
Dziękuję. Dzień dobry.
No, witam, witam, cześć. Tak jest tłumaczone.
No dobra. A bo arigato, arigato jest, dziękuję, dobra.
Sprawdzałem, dwa razy, dwa razy googlałem. Dwa razy googlałem.
Arigato, no to ja chciałem może.
Eee, dwuosobowy rower to?
Picyk?
E, nie, to był...
Na literkę T?
<laughs> Pani profesor jest lepsza od nas najwyraźniej w tą grę.
Tandem. Dwuosobowy rower to tandem. Znali, słyszeliście?
Nie.
Nie słyszeliście?
Nie.
No to się dowiedzieliście. Będzie bardzo łatwe. W jakim kraju znajduje się ta budowla?
W Sydney, <laughs> w Australii.
Dobrze. Jest to gmach czego?
Opery.
Dzięki bardzo.
No, to może...
Słyn...
Już po pytaniu.
Słynnej opery. Dobrze. Nie, no to bez punktu.
<laughs>
No. Słynnej opery, dobrze. Punkt dla, dla Antka. Co jest większe? Bilion czy miliard?
Bilion.
Bil... Nie, miliard.
Bilion.
Bilion jest większy. Dobrze. E, punkt dla Szymona. E, z astronomii pytanie. Która planeta jest najbliżej Słońca?
Merkury.
Mhm.
Dobrze. Punkt dla Ani.
Ja się zawahałam aż.
No, ja nie mogłem powiedzieć tak.
<laughs>
Przedmiot, który jest ażurowy, to taki, który
Taki... Yy, jakby...
czym się charakteryzuje?
Taki haft z takimi dziurkami, taki haft... No nie wiem, jak to określić.
Brawo. Który posiada specjalnie regularne otwory przepuszczające światło. Mhm. Okej. Z historii pytanie. W jakim kraju wynaleziono papier i proch strzelniczy?
Chiny.
Chiny. Punkt dla Szymona.
Chciałem, że otwierasz buzię, więc musiałem <laughs> powiedzieć.
No to z matematyki znowu będzie do... Kto, kto szybciej policzy, zobaczymy. Pięć i pół minuty. Ile to sekund?
trzysta trzydzieści?
Brawo! Hmm. Ania była pierwsza. Jak nazywa się narzędzie wielofunkcyjne służące do wspinaczki, wyrąbywania stopni w lodzie, jako laska do podpierania, do hamowania podczas ześli-, zesli-, ześlizgnięcia się oraz do asekuracji i na przykład do zakładania stanowisk.
Na pewno, na pewno wiem, ale teraz muszę sobie przypomnieć.
Jest to też odmiana fletu.
Na jaką literkę?
Na literkę C,
E, no.
a dokładnie na cz.
No. No, no, ja na pewno to wiem, ale nie mogę sobie przypomnieć.
Aha.
No to, no to będzie bez punktu. Cze?
Cze, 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 no.
Nie mogę?
No.
To czekam.
Czekam.
A, no tak,
Właśnie, no.
Tak?
no to to.
Wiedzieliśmy.
Tak.
Tak.
Okej, to punkt dla Antka. <laughs>
Antek, przestań nas ośmieszać.
Słuchajcie. Definicję skrótowców, czyli wyrazów utworzonych z pierwszych liter jakiejś nazwy lub grupy wyrazów, na przykład ZUS, P Z P N i tak dalej. Jak takie wyrazy się nazywają?
Skróty?
Takie skrótowce, nie, one mają swoją nazwę.
Y, z pierwszych liter.
Tak.
Literowce?
Nie.
Głoskowce?
Nie, na A.
Eee, patrz, czy wiesz? Eee, a nie.
Nie, ja też nie wiem, myślałam, że literowce.
Nie, nie ma szans.
Akronimy. To będzie, będzie trudne, ale spróbujemy. Co to są epolety? Z czym się kojarzą epolety?
Mi się kojarzy z jakimś środkiem stylistycznym.
<laughs> Przez epitety to pewnie tak.
To są epitety.
<laughs> Przez epitety.
Wiem, ale...
Nie, to część garderoby.
Eee,
Specyficzna.
Polet.
Na mundurach.
a te takie na ramionach to są?
Tak, brawo.
Mhm.
To są takie naramienniki przy mundurze wojskowym. No ale
Bo mój brat nie będzie ze mnie dumny.
<laughs> No, to by na pewno
co
<laughs>
będzie widzieć.
znaczy wyraz pośledni? Nie pośredni, tylko pośledni.
Pośredni? Po śladach.
Coś ma poniekąd powiązane jest z pośladkami, no.
Pośredni?
Tak.
Taki tylny?
Dobra, zali zaliczę, zaliczę ten tylny. Nie, gorszy od innych tego samego rodzaju, ale też lichy, drugorzędny, dawniej także tylni, ostatni. O.
Mhm.
Aha, no dobra, może być.
Okej. No dobra, to było ostatnie pytanie. To teraz proszę policzyć, ile macie książek.
To dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ja mam dziesięć chyba.
Ja mam dziewięć. Może mam dwa razy większe, to mam dziewięć.
To brawo dla Szymona, okej. To w tym miejscu sprostowanie. W pytaniu o y, akronimy Ania podała odpowiedź, że są to literowce. Ja tej odpowiedzi nie uznałem, a to była odpowiedź prawidłowa, więc jeden punkt dodatkowo należy się Ani. W związku z tym y, końcowa punktacja to jest dziesięć do dziesięciu, czyli remis. Gratuluję Wam obojgu, a Anię przepraszam za moją pomyłkę.